Gram od 8 roku życia i tenis stołowy to dla mnie to jest taka pasja. Pasja to jest radość tak naprawdę. Cały czas cieszę się przy tym stole.
Na zawodach jest bardzo super, atmosfera jest rewelacyjna.
Tak. Było fantastycznie, można było pograć, spotkać się, naprawdę dużo frajdy, więc.
Poznać nowych ludzi i spotkać się z tymi, których już znamy.
Integracyjne Mistrzostwa Polski AZS są naprawdę bardzo dobrze zorganizowane i liczę, że na pewno będę tutaj uczestniczył też w przyszłych zawodach tego typu. Jeszcze na handbike'u zająłem piąte miejsce na Mistrzostwach Polski. Ze sportem jestem za pan brat, że tak powiem.
Wyobrażałam sobie to troszeczkę inaczej. Myślałam, że będzie troszkę więcej stresu, ale koniec końców cieszę się, że wyszło tak to na luzie. Poznałam wspaniałych ludzi. Nauczyłam się też dosyć sporo. No i zorganizowanie to wszystko, to co tutaj się dzieje, to jest naprawdę wspaniała sprawa.
Na co dzień uprawiam sport, chodzę na treningi na siłowni oraz jeżdżę na monocyklu. To jest taki rower na jednym kole, dlatego też postanawiam na razie może przerwać ze studiowaniem i wybrać się na taką podróż do Grecji przez wszystkie kraje bałkańskie. Polecam każdemu sport według swoich własnych preferencji, do czego się nadajemy i co chcemy robić. No i odkrywajmy własne możliwości.
Kolejne integracyjne Mistrzostwa Polski AZS w tenisie stołowym, których organizatorem jest Gdańsk. Do zawodów zgłosiło się 77 zawodników z 26 jednostek AZS z całego kraju. Cieszymy się, że integracyjne Mistrzostwa Polski AZS idealnie wpisują się w cele i misję Grupy PZU, która stała się naszym sponsorem strategicznym.
Z roku na rok poziom jest tych zawodów coraz większy. Moje plany na przyszłość to dostać się na Igrzyska Paralimpijskie w Paryżu w 2024 roku, a na najbliższy rok to Mistrzostwa Świata osób niepełnosprawnych w tenisie stołowym.
Obie przygotowywujemy się na Olimpiadę dla Głuchych.
Tenisie głuchych.
Ola tutaj, jak widać, w tenisie stołowym, bo robi to, w czym jest dobra.
Tenisie stołowym.
Ja z kolei staram się o miejsce w drużynie siatkarskiej na Igrzyska Głuchych.
Naprawdę dla mnie to jest takie oderwanie się od rzeczywistości. Bardzo lubię grać w tenisa stołowego i nigdy nie chciałabym przestać trenować.
Z tenisa najwięcej wyciągnąłem, uważam, że to jest rozwój osobisty przede wszystkim. Ciężka praca, wytrwałość w dążeniu do celu, bo były wzloty, upadki. Także uważam, że sport daje takiego charakteru.
Motywuje mnie udowadnianie ludziom, że wszystko jest możliwe. Robią to zdrowi ludzie i ludzie, którzy mają pewne ograniczenia, ale człowiek jak chce, to może.
Sport jest od zawsze moją pasją, moim życiowym hobby. Na pewno nigdy się z nim nie rozstanę. Nie tylko są ważne umiejętności, ale też ważne jest poczucie ducha gry i zaciętość. Ta zaciętość, która prowadzi do zwycięstw, może przełamywać wszystkie bariery i może prowadzić ludzi do rzeczy, po których inni się nie spodziewają.